Na pyszne sałatki, aromatyczną kawę i ciasto zaprasza sponsor programu Gryf Arena Bistro oraz restauracja Ratuszowa w Trzebiatowie.
19 dzień maja, to jest czwartek na żywo. Tomasz Krupecki, witam i zapraszam. Witam także mojego gościa. Jest nim dzisiaj Stanisław Hołubczak, przewodniczący Komisji Budżetu i Finansów. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Na ostatniej sesji temat parkingów się pojawił, płatnych parkingów. Co pan o tym sądzi? Płatnych parkingów w Gryficach.
Płatne parkingi w Gryficach zostały stworzone kilka lat temu, dotyczą tylko terenu Placu Zwycięstwa, natomiast od jakiegoś czasu trwa dyskusja na temat rozszerzenia tej strefy płatnych parkingów. Ja myślę, że przede wszystkim z punktu widzenia osób, które załatwiają szereg spraw w centrum miasta, jest to temat dosyć istotny. Rozumiem również mieszkańców, którzy w tych okolicach mieszkają i chcieliby mieć bezpłatne parkingi, dlatego szukamy rozwiązania, żeby było dobre dla wszystkich mieszkańców.
Które parkingi miałyby zostać objęte systemem płatnego parkowania?
Rozpatrujemy temat dotyczący przedłużenia ulicy wzdłuż ulicy Niepodległości, Wojska Polskiego, ulicy Kościelnej i ulicy Brackiej.
Są to drogi powiatowe, nie gminne, a gmina chce za to pobierać opłaty.
To są drogi powiatowe i gmina mogłaby to zrobić tylko i wyłącznie za zgodą powiatu. Z tego co wiem, w związku z tym, że pracuję w powiecie, takich uzgodnień jeszcze nie ma, dlatego na spotkaniach, na posiedzeniach komisji, między innymi na komisji budżetowej ostatnio w gminie, dyskutowaliśmy w tym temacie i staramy się wypracować takie rozwiązanie, które, tak jak powiedziałem, będzie korzystne dla wszystkich. Szczupłość terenu w tym miejscu powoduje, że pewnie nie da się znaleźć rozwiązania, które byłoby dobre dla wszystkich. Ograniczona ilość miejsca nie pozwala na wybudowanie takiej liczby parkingów, która zabezpieczy wszystkich potrzebujących.
Dzisiaj te parkingi, które są płatne parkingi przy Placu Zwycięstwa, to tam też są dwie drogi są gminne, dwie ulice są gminne, a dwie powiatowe. Tam jest porozumienie?
Tak, tam są dwie drogi gminne i dwie powiatowe, natomiast płatne parkingi zostały stworzone jedynie od strony Placu Zwycięstwa, to jest teren gminy.
Czyli jeżeli parkuję samochód po stronie Domu Kultury lub po stronie Urzędu Miasta, to nie powinienem płacić inkasentowi za postój?
Od strony przy ulicy Niepodległości, od strony Domu Kultury sprawa jest jednoznaczna, dlatego że parking jest na Placu Zwycięstwa, natomiast na Wojska Polskiego, na ulicy Wojska Polskiego parking płatny jest tylko od strony Placu Zwycięstwa. Parking od strony, że tak powiem, urzędu nie jest objęty strefą płatnego parkowania.
A jak to się stało, że ten parking jest płatny? Po co to stworzyliście ten płatny parking? Bo był jakiś cel, prawda?
Płatny parking powstał, nie potrafię podać daty, o ile pamiętam w 2009 roku, właśnie po to, żeby wymusić pewien obieg czy ruch w strefie centrum miasta, żeby to nie było tak, że samochód, który zaparkuje o godzinie 8 do godziny 16 zajmuje parking, tylko żeby ludzie, którzy mają do załatwienia swoje sprawy, przede wszystkim w urzędach, mogli znaleźć miejsce do zaparkowania na kilka minut, na chwilę, na pół godziny, na godzinę i opuścili to miejsce, pozostawiając miejsce wolne dla innej osoby, dla innego interesanta.
Właśnie, czy tak jest? Czy tak jest?
W moim przekonaniu tak jest.
Czyli Pana zdaniem ten płatny parking, ten system płatnego parkowania działa? I sprawdza się. To dobrze, że tam jest płatny parking, czy nie?
System w moim odczuciu to dobrze, że są płatne parkingi, bo wymuszają ruch na tych parkingach i dzisiaj możemy powiedzieć, że jest znacznie łatwiej znaleźć miejsce do zaparkowania w centrum miasta, aniżeli parkingi byłyby niepłatne i samochody stałyby przez cały dzień.
I gdyby parkingi teraz były płatne na całej ulicy Wojska Polskiego i na całej ulicy Niepodległości, to wtedy co by się stało? Wtedy nie byłoby czegoś takiego, że ktoś parkuje na cały dzień, tak? O to chodzi?
Chodzi o to, żeby interesanci, którzy mają swoje sprawy do załatwienia, mogli znaleźć miejsce do parkowania, a nie tylko mogliby spotkać miejsca, które są zajęte przez cały dzień. Dyskutujemy nad rozwiązaniem tego tematu. Dzisiaj nie ma żadnych decyzji, ale podkreślić trzeba, że inicjatywa, jeżeli chodzi o rozwiązanie płatnych parkingów, należy do burmistrza Gryfic.
A Pana zdaniem wszyscy mieszkańcy codziennie są interesantami Urzędu Miasta? Bo na tych ulicach mieszkają ludzie, którzy dziś mówią głośno i wyraźnie, że też mają problem z zaparkowaniem przy swoim domu. I dzisiaj, jeżeli będą tam płatne parkingi, będą musieli płacić za to, że stawiają samochód pod domem, tak?
Strefa płatnego parkowania obowiązuje od godziny 8 do 16. Poza tymi godzinami parkingi są nieodpłatne.
Ale ludzie mieszkają tam 24 godziny na dobę.
Ja myślę, że mieszkają w mieszkaniach, a nie na parkingach, więc
Ale mają samochody.
Znaczy, stawianie w ten sposób sprawy spowoduje, że trzeba by było wycofać się z rozwiązania obowiązującego już dzisiaj. Natomiast nad rozwiązaniem w przyszłości ciągle pracujemy.
Czyli dzisiejsze rozwiązanie, które jest teraz, rzeczywiście to jest niewielki teren, który jest objęty systemem płatnego parkowania, ale jeżeli zrobimy parkingi przy ulicy Wojska Polskiego, tam gdzie są przy Galerii Hosso, no to tam i tak mieszkańcy mają problem, bo wielu ludzi parkuje po prostu w mieście samochód, idzie na zakupy, a teraz jeszcze gdy będą płatne parkingi, no jakby mieszkańcy nie są zadowoleni z tego powodu.
Ja to rozumiem. Doskonale to rozumiem, dlatego decyzji do tej pory nie ma i w najbliższym czasie nie widzę możliwości, żeby takie decyzje zapadły. Aczkolwiek, tak jak powiedziałem, inicjatywa w tej sprawie należy do burmistrza. Trzeba zebrać opinię mieszkańców tych ulic, ale i innych mieszkańców naszej gminy, którzy mają swoje sprawy do załatwienia w centrum miasta.
Gdyby były te płatne parkingi, to jak pan sobie to wyobraża? Byłoby to tak, jak jest dotychczas, czyli że jest inkasent, który zbiera monety za parking, czy jakby pan sobie to wyobrażał? Bo pan dał pewien pomysł na ostatniej sesji.
Znaczy, uważam, że sprawa jest bardzo prosta do rozwiązania. Nie jesteśmy tutaj pionierami w tym temacie. Wiele miast ma strefy płatnego parkowania i od dawna one funkcjonują dobrze, więc wystarczy zastosować metody, które przyjęto w tych miastach, gdzie to się sprawdza. Myślę, że inkasent, który miałby pobierać na takim szerokim terenie opłaty, na pewno się nie sprawdzi. Moja propozycja na ostatniej sesji nie dotyczyła rozwiązania wprowadzenia parkingów na tych ulicach, o których mówiłem, a jedynie zasygnalizowałem o informacji, która pojawiła się w mediach w ubiegłym tygodniu, że miasto Warszawa wysprzedaje swoje parkomaty. To są parkomaty, które są w dobrym stanie, mogłyby służyć w innych miastach i ja na przykład uważam, że w Gryficach z całą pewnością by się sprawdziły.
Skąd pan wie, że one są w dobrym stanie?
Bo taka informacja była podana w mediach.
Dlatego je wymieniają, tak?
Ja ich nie widziałem.
Dlatego je wymieniają, są w dobrym stanie, po prostu je wyrzucają i wymieniają sobie na nowo.
Być może wymiana jest spowodowana koniecznością wprowadzenia innego systemu opłat albo opłat, które są rejestrowane na przykład komputerowo. Trudno mi powiedzieć dlaczego. Czy nie znam się na tym aż tak szczegółowo, żebym mógł ocenić, widząc obraz w telewizji, że te parkomaty nadają się do dalszej eksploatacji.
Rozumiem, rozumiem. Ale zasygnalizował pan po prostu, że jest możliwość kupna takich.
Jest możliwość kupna i wydaje mi się, że najprostszą sprawą to po prostu należałoby to sprawdzić, jeżeli gmina byłaby zainteresowana zakupem. Jeżeli nowy parkomat kilka lat temu kosztował około 80 tysięcy złotych, to zakup parkomatów w cenie 1000 do 2000 złotych za sztukę byłby bardzo korzystny.
Jest dobrym interesem, ma pan rację. Proszę powiedzieć w takim razie, co pana koledzy radni mówią o płatnym parkowaniu. Rozmawiał pan?
Rozmawiamy, tak jak powiedziałem, od dłuższego czasu. Radni na dobrą sprawę nie tak bardzo chcą się zajmować tym tematem, wiedząc o tym, że jest to temat dosyć złożony. Jeżeli on nie będzie przygotowany przez urząd, to radni nie są w stanie sami poradzić sobie z tym tematem.
No jest to też temat, który drażni mieszkańców.
Ja to rozumiem, ale chyba nikt nie mówi o tym, żebyśmy podejmowali nagle i bez dokładnej analizy decyzję.
A
Decyzja Rady może polegać tylko na tym, że wprowadzamy bądź nie wprowadzamy. Natomiast przygotowanie tego tematu zależy od pracowników urzędu.
radni w tej kadencji wybudują jakiś parking? W Gryficach?
To znaczy, jeżeli...
Czy planujecie budowę jakichś parkingów?
Ja rozumiem, że pan pyta o plan, który mógłby być wprowadzony do budżetu, bo tylko to mogą zrobić radni.
Nie, no oczywiście, mówiąc, czy radni wybudują, nie mam na myśli, że wezmą łopaty i pójdą budować, tylko czy przeznaczą pieniądze na budowę parkingu i wskażą miejsce i teren.
Jest od kilku lat przygotowana dokumentacja techniczna na budowę parkingu przy ulicy Klasztornej.
W którym miejscu?
Od strony Regi,
Rozumiem, teraz już wiem, w którym miejscu. Po prostu
pomiędzy ulicą Szewską a Bracką.
tak. Mhm.
Tam jest teren przygotowany, jest dokumentacja techniczna. Wiem, że też były rozmowy pomiędzy burmistrzem a starostą.
Tam teraz samochody parkują, tam po prostu w tym błocie parkują samochody.
Tam
Tam obok są garaże, tak? O tym miejscu mówimy.
mówimy o tym miejscu. To jest teren, na którym może być wybudowany parking. Wiem, że są porozumienia pomiędzy burmistrzem i starostą. Jak będzie modernizowana ulica Klasztorna, będzie też szansa, żeby wybudować ten parking, który byłby własnością gminy i musiałby być zrealizowany ze środków gminy.
Zostańmy w tej lokalizacji, bo tam powstanie kładka przedłużenia ulicy Brackiej i gmina Gryfice będzie partycypowała w kosztach.
Tak, tak. Tak, wszystko wskazuje na to, że projekt budowy kładki stanowiącej przedłużenie ulicy Brackiej do Parku Japońskiego staje się coraz bardziej realny. Na ostatniej sesji Rady Rada Miejska podjęła uchwałę o przeznaczeniu środków na dofinansowanie budowy kładki przez rzekę Regę. To są pieniądze, które pozostały w budżecie gminy niewykorzystane w roku ubiegłym, gdyż powiat nie doprowadził do rozstrzygnięcia przetargu. Oferty, które były składane w przetargach w ubiegłym roku, były zbyt drogie. Powiat w tej chwili zlecił przeprojektowanie tej kładki i szacunkowo koszt budowy tej kładki wyniesie około 1 000 000 złotych.
Mhm. Połowę ma dopłacić gmina, tak?
Gmina w swoim budżecie zaplanowała 500 tysięcy na dofinansowanie budowy tej kładki.
Czyli to jest mniej więcej 50%, tak?
Tak można przyjąć, aczkolwiek szczegółowe liczby i wartości będą znane po przeprowadzeniu przetargu.
To w takim razie, z tego co Pan mówi, jeżeli powstałby ten parking i powstałaby ta kładka, to w tej kadencji to Najwięcej inwestycji byłoby na tym terenie, prawda? Czyli tam okolice ulicy Brackiej, Klasztornej.
Ja bym nie chciał, żebyśmy w ten sposób oceniali. Mam wrażenie, że zarówno w poprzedniej kadencji, jak i w tej kadencji widać wyraźny, wyraźny wzrost liczby inwestycji prowadzonej na terenie gminy Gryfice. I chyba to jest ważne dla wszystkich mieszkańców. Jestem przekonany, że budżet jest dobrze przygotowany i jeśli okaże się, że będzie dobrze zrealizowany, na pewno mieszkańcy to zauważą i będą z tego zadowoleni.
Bo będą też drogi, prawda? Nowe drogi, bo tego dotyczyły też zmiany w budżecie dokonane na ostatniej sesji.
Będą też drogi. Do tej pory na ostatniej sesji, mówię do tej pory, bo wniosków złożonych przez gminę jest dużo więcej, natomiast na ostatniej sesji wprowadziliśmy zwiększenie środków na budowę drogi w Bożyszewie. To jest przedłużenie drogi pomorskiej, można powiedzieć taka mała obwodnica miasta, łącząca ulicę Pomorską z drogą prowadzącą do Kamienia Pomorskiego. To jest ważna inwestycja, do tego dostaniemy środki zewnętrzne. Gmina musi wykorzystać zarówno z konieczności skorzystania ze środków pomocowych, ale również ze względu na potrzeby mieszkańców.
Na przełomie marca i kwietnia byliście Państwo na wizji lokalnej, to tam powstał ten pomysł?
Nie, nie, pomysł powstał przy projektowaniu budżetu, kiedy przewidzieliśmy konieczność budowy tej drogi, przeznaczyliśmy środki na stworzenie programu funkcjonalno-użytkowego.
Nie.
Na tej podstawie został złożony wniosek o dofinansowanie budowy tej drogi i jak się okazało, wniosek został oceniony pozytywnie i gmina dostanie pieniądze na budowę tej drogi.
Dobrze, i następna droga?
Następna droga to jest remont drogi w Bożęcinie, drogi gminnej, bo w Bożęcinie jest dosyć złożona sytuacja, tam część drogi dojazdowej od strony Górzycy jest drogą powiatową, a w samej miejscowości jest droga gminna. Kiedyś zaplanowaliśmy, mówię w poprzedniej kadencji, radni zaplanowali budowę boiska w Bożęcinie, natomiast mieszkańcy wypowiedzieli się jednoznacznie, że chcieliby, żeby te pieniądze przeznaczyć nie na budowę boiska, a na remont drogi. I to oczywiście zgodnie z wolą mieszkańców zostało zrobione. Teraz się okazało, że były możliwości pozyskania środków zewnętrznych, gmina z tego skorzystała i mamy pełne zabezpieczenie finansowe na remont tej drogi.
Na ostatniej sesji radni podjęli decyzję o zakupie nowego sprzętu na basenie.
Tak, zgodnie z informacją udzieloną przez burmistrza zmieniły się przepisy sanitarne wymagające od właściciela basenu dodatkowego wyposażenia, które pozwoli na pobieranie próbek wody do badań i niejako z obowiązku musimy wyposażyć ten basen, żeby mógł funkcjonować w przyszłości, nie stwarzając żadnych zagrożeń dla osób korzystających.
Mhm. Jeszcze z ważnych spraw, to nauczyciele skarżą się, bo chcą pieniędzy za niewykonane nadgodziny. Jak to jest?
Na ostatniej sesji była rozpatrywana Nie skarga, a wezwanie jednego z nauczycieli szkół gryfickich do usunięcia naruszenia prawa przez Radę Miejską. Rada Miejska w 2015 roku podjęła uchwałę o zmianie uchwały dotyczącej wynagrodzenia nauczycieli. Ta zmiana polegała w zasadzie na usunięciu jednego punktu dotyczącego wynagrodzenia nauczycieli za nadgodziny. Nadgodziny to znaczy godziny przepracowane ponad pensum, które każdy nauczyciel ma obowiązek wypracować zgodnie z kartą nauczyciela.
Dlaczego zabieracie pieniądze za nadgodziny?
Żaden z nauczycieli nie straci pieniędzy za nadgodziny. Każdy pracodawca ma obowiązek płacić za godziny przepracowane przez pracownika, również za godziny przepracowane w nadgodzinach. A więc absolutnie niedopuszczalna jest sytuacja, żeby któryś z nauczycieli zarówno w gminie, jak też wydaje mi się w całej Polsce nie otrzymał wynagrodzenia za godziny przepracowane. Problem polega tylko na tym, że dotychczasowa regulacja zabezpieczała czy zapewniała wypłatę wynagrodzenia nauczycielowi bez względu na to, czy przepracował, czy też nie przepracował te godziny. W moim odczuciu jest to rozwiązanie sprzeczne z prawem i zupełnie niedopuszczalne. Dlaczego ono funkcjonowało w gminie Gryfice, tego nie umiem wyjaśnić.
Ta sprawa otarła się nawet o sąd, bo Związek Nauczycielstwa Polskiego, tak?
Związek Nauczycielstwa Polskiego wzywał Radę Miejską do zmiany uchwały w ubiegłym roku, o ile pamiętam. Następnie złożył skargę do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego i z tego co wiem, skarga została odrzucona. Jestem przekonany, że rozwiązanie przyjęte przez radnych w Radzie Miejskiej jest zgodne z prawem.
Była skarga, to powiedzmy też o pochwałach. Sołtys Prusinowa na ostatniej sesji powiedziała, że chwaliła dyrektora Zakładu Usług Komunalnych, że nawet nie zdążyła jeszcze zgłosić problemu, a sprawa wychodzi na ulicę i sprawa załatwiona. Może pan przybliżyć tę historię?
Pani sołtys rzeczywiście chwaliła dyrektora Zakładu Usług Komunalnych i ja uważam, że zrobiła bardzo dobrze, bo jeżeli dyrektor i pracownicy Zakładu Usług Komunalnych zasługują na pochwałę, to te pochwały powinny padać w ich kierunku. Ja natomiast mam wiele zastrzeżeń, przede wszystkim do kierownictwa tego zakładu. Swoje zastrzeżenia zgłaszam burmistrzowi. Bardzo często na ten temat rozmawiamy. W tej chwili trwają prace Komisji Rewizyjnej Rady Miejskiej nad badaniem sprawozdania z wykonania budżetu za ubiegły rok. Również trwa proces kontroli w Zakładzie Usług Komunalnych. Protokół przyjęty przez komisję na pewno będzie dostępny dla mediów.
Ale jest już lepiej jak było, bo nie słychać tych kłótni już i tego zamieszania wokół wcześniej Zakładu Gospodarki Komunalnej, a teraz Zakładu Usług Komunalnych.
To znaczy, myślę, że wiele rzeczy można.
Może nie dyplomatycznie, niech pan powie po prostu, jak jest.
Wiele rzeczy można zrobić i szybciej, i lepiej. Dlaczego tak się nie dzieje? Ja nie umiem odpowiedzieć. Jestem przekonany, że funkcjonowanie tego zakładu mogłoby być naprawdę na dobrym poziomie. W moim odczuciu tak nie jest.
Stanisław Hołubczak, przewodniczący Komisji Budżetu i Finansów w gminie Gryfice, radny. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję również państwu. Do zobaczenia za 2 tygodnie, nie za tydzień, bo za tydzień święto. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Nowoczesne specjalistyczne Centrum Opieki i Rehabilitacji Leśna Polana w Gryficach. Całodobowa opieka. Profesjonalna kadra medyczna i fizjoterapeutyczna. Rehabilitacja neurologiczna i ortopedyczna w systemie stacjonarnym i ambulatoryjnym. Komfort, bezpieczeństwo, szacunek. www.lesnapolana24.pl. Firma Robbens to stacja paliw zlokalizowana w Karnicach przy ulicy Torowej 1. Oprócz stacji paliw posiadamy nowoczesną stację obsługi pojazdów, skład opału, skup złomu i metali kolorowych, usługi rolnicze, a od niedawna również myjnię samoobsługową z odkurzaczem.